Dni Kościerzyny to największa coroczna impreza w naszym mieście. Stroną organizacyjną zajmuje się Kościerski Dom Kultury.
Myślę, że ten 10. raz, kiedy prowadzę <laughs> Dni Kościerzyny, będzie udany wyjątkowo. Muszę Państwu zdradzić, że dzisiaj odbędą się uroczystości urodzinowe Grzegorza Skawińskiego tu na scenie.
Zanim jednak w Kościerzynie rozbrzmiały hity zespołu Kombii, na scenie pojawił się Krzysztof Wałecki i Darek Pietrzak z oddziału zamkniętego w programie Vintage Covers.
Gramy w duecie akustycznym rozmaite covery. Generalnie jest to rock and roll, ale też country, blues. No i piosenki znane, przetarte, absolutnie sprawdzające się. Takie, które ludzie z nami zaśpiewają.
Panowie zagrali polskie i zagraniczne hity, rozgrzewając publiczność. Wielkie emocje budził zespół Lemon. Wierni fani grupy Igora Herbuta zajęli miejsca pod sceną już kilka godzin przed koncertem.
Chłopaki są oryginalni, każdy koncert jest inny, są szczerzy, otwarci i prawdziwi strasznie w tym wszystkim, co robią.
A skąd przyjechaliście?
Poznań i Gdańsk.
Czyli rozumiem, że jeździcie za tą grupą po Polsce.
Nie. Bardzo fajnie, chłopaki przyciągają i ciężko się od nich oderwać po prostu.
Nie widziałem światła w swoim życiu, jak nocny pies zbłąkany. Choć w twoich słowach prawdy nie słyszałem, dzięki tobie jestem kim być chciałem.
Gwiazdą wieczoru był zespół Kombii. 6 lipca Grzegorz Skawiński obchodził 63. urodziny. Kościerzyna zgotowała wokaliście niespodziankę w postaci tortu, a cały stadion odśpiewał piosenkarzowi 100 lat.
100 lat, 100 lat. Przepięknie dziękuję. A nazywa się Grzegorz Skawiński.
Nigdy nie zagaśnie, a kto z nami nie wypije, a kto z nami.
No, tego się nie spodziewałem. Bardzo dziękuję, chłopaki. Dziękuję wam, kochani!
Po tym miłym urodzinowym akcencie przyszedł czas na największe hity zespołu Kombii.
Skąd tak dobrze znamy się? Jestem taki sam i Kościerzyna z nami śpiewa. O, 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 i wy? Mój normalny dzień zawsze black and white. Kiedy kochasz się, zawsze black and white. Kiedy pijesz coś, to zawsze black and white. A kto kolory to zawsze black and white.